Cześć, ja jestem pułkownik Lego i witam wszystkich na moim kanale Legokracja. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam limitowaną edycję Batmobila tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Zestaw ten w dniu premiery większego Batmobila w zeszłym roku dodawany był jako gratis, ale już po kilku godzinach był niedostępny. W tej chwili można śmiało powiedzieć, że jest to jeden z najrzadszych Batmobili LEGO na rynku. I pomimo tego, że liczy on tylko trzysta sześćdziesiąt sześć elementów, to jego cena powoli zbliża się do ceny swojego większego brata, który liczy ponad trzy tysiące elementów. Tak prezentuje się przednia część pudełka, natomiast przejdźmy teraz na odwrotną jego stronę. Widzimy tutaj Batmobil pod innym kątem, umieszczony na podstawce razem z tabliczką informacyjną. Ponadto oczom naszym ukazuje się strzelające działko, część kabiny kierowcy oraz wymiary całego zestawu. Reszta grafik przedstawionych na pudełku to Batmobil ujęcie z góry, Batmobil z boku oraz wizerunek samego Batmana. Czas na finał unboxingu. Mamy już szwajcarski scyzoryk amerykańskiego komandosa, który pozwoli nam przeciąć taśmy ochronne. Oto i cała zawartość pudełka. Cztery worki z klockami, instrukcja oraz nalepka. Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak zasiąść do budowania i wrócić do Was z gotowym zestawem. A tak model prezentuje się po złożeniu. Jest to oczywiście model Batmobila nawiązujący do filmu Tima Burtona z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wymiary tego modelu to dwadzieścia dziewięć centymetrów długości oraz siedem centymetrów wysokości. I powtórzmy to, składa się on z trzystu sześćdziesięciu sześciu elementów. W zestawie tym znajduje się obrotowa podstawka, na której możemy wyeksponować nasz pojazd, oraz tabliczka informacyjna, co tylko podkreśla limitowany oraz wyjątkowy charakter niniejszego zestawu. Należy podkreślić, że obrotowa podstawka bardzo dobrze spełnia swoją rolę i umieszczonego na niej Batmobila można oglądać i prezentować z każdej strony bez potrzeby podnoszenia samochodu. Recenzowany model jest przemyślaną i spójną stylistycznie konstrukcją. Jak widzimy, zastosowane zostały dwa rodzaje kół. Z tyłu większe, terenowe o agresywnym bieżniku, z przodu klasyczne koła szosowe. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na pewne zaniedbanie ze strony konstruktorów LEGO. Otóż ten element powinien być czarny. Co prawda w klockach LEGO nie ma czarnego kosza na śmieci, niemniej nic nie stało na przeszkodzie, aby dla tego zestawu taki klocek stworzyć. Z tyłu nasz Batmobil prezentuje się naprawdę dobrze. Mamy tutaj klasyczne skrzydło spoilera górnego, charakterystyczne dla Batmobila. Ponadto czerwone światła dobrze kontrastują z czarną kolorystyką całego modelu, boczne rury wydechowe oraz ogień wychodzący z głównego wydechu Batmobila.
Ogień ten jest nie tylko statycznym elementem dekoracyjnym, ale posiada coś, co możemy nazwać potencjałem zabawowym. Jak widzimy, w miarę poruszania się pojazdu ogień ten wiruje, co jest ukłonem w stronę osób, które chciałyby również bawić się tym modelem, a nie tylko trzymać go na półce. Model ten posiada otwieraną kabinę kierowcy, która prezentuje się następująco. Mamy tutaj wskaźniki zegarowe, przy czym należy podkreślić, że nie są to nalepki, a nadrukowane klocki. Ponadto mamy siedzenie, zagłówek oraz najprostszą kierownicę, taką jak w seriach LEGO City. Sprawdźmy, czy w środku mieści się minifigurka. W tym celu posłużymy się Batmanem. Jak widzimy, minifigurka dobrze mieści się w Batmobilu. Możemy nawet zamknąć dach, jednakże aby to zrobić, należy zdjąć maskę Batmanowi. Bardzo elegancko prezentuje się przód naszego Batmobila. Mamy tutaj estetycznie wyglądające żółte światła oraz gładkie, łukowate, lśniące klocki oraz charakterystyczny dla pojazdu Batmana wirnik, który jest ruchomy. Trzeba przyznać, że wszystkie te elementy dobrze oddają sportowy i agresywny charakter Batmobila. Pojazd ten nie byłby prawdziwym Batmobilem, gdyby nie miał działek z przodu. Otóż działka ma i jak się za chwilę przekonamy o tym, są to działka śmiercionośne. Tak się złożyło, że Joker postanowił opuścić zestaw Batwinga i stanąć na drodze Batmanowi. Co się stało? Zobaczmy. Dostał pociskiem w samą głowę, zatem jest to broń nie tylko efektowna, ale i efektywna. Cała konstrukcja Batmobila została oparta o dwie podłużne i jedną prostokątną, szerszą płytkę. Ponadto w środku znajdują się rozwiązania znane z klocków Technic, no dzięki temu konstrukcja jest zwarta i wytrzymała. Podstawka, na której możemy umieścić Batmobila, została wykonana dobrze i trudno jest się do czegoś tutaj przyczepić. Natomiast pewnym minusem jest to, że plakietka informacyjna to nalepka, a nie nadrukowany klocek. Czy zatem warto mieć takiego Batmobila? Oczywiście warto. Czy warto go kupić? Na pewno nie za tę cenę. Ta cena podyktowana jest tym, że po prostu bardzo niewielka ilość tych egzemplarzy została wyprodukowana i teraz ceny dochodzą do absurdów, jak za tak niewielki zestaw. Nic natomiast nie kosztowało obejrzenie tej recenzji i serdecznie dziękuję za uwagę. Polecam również subskrybowanie mojego kanału, dzięki temu będę mógł go dalej rozwijać. No to cóż, no to Lego. Cześć, pozdrawiam.